Okres obiegu planety karłowatej Eris wokół Słońca po orbicie eliptycznej jest około 557 lat ziemskich. Jej prędkości są w peryhelium i afelium podane, wypisałem je tutaj. Jaki jest mimośród oraz wielka półoś orbity Eris? Mamy tu w zasadzie dwa polecenia, na które mamy udzielić odpowiedzi. Ale najpierw wyjaśnijmy sobie, co to jest mimośród elipsy. Rysunek, który teraz macie na ekranie, już był w poprzednich zadaniach przeze mnie analizowany. Słońce w ognisku F1 elipsy, drugie ognisko F2, peryhelium punkt najbliższy planety Słońca, afelium punkt najdalszy, odległości R peryhelium i R afelium zaznaczone i wielka półoś, odległość równa połowie odległości między peryhelium i afelium. Wielka półoś. Wprowadzamy sobie pojęcie odcinka C. Odcinek C to odległość od środka elipsy do ogniska. Ona występuje również z prawej strony, ta odległość. Zwróćmy uwagę na to, że odległość od F1 do F2 to jest oś ogniskowa. Oś, która przechodzi przez ogniska. Zatem C jest półosią ogniskową. Mamy więc półoś ogniskową i półoś wielką. Definicja mimośrodu to stosunek C półosi ogniskowej do A, czyli do półosi wielkiej. Po co nam ten mimośród jest potrzebny? Otóż on pozwala szybko, wizualnie sobie ujrzeć rodzaj elipsy, po której krąży planeta. Czy ta elipsa jest spłaszczona, wydłużona, czy bardziej zbliżona do okręgu. Przeanalizujmy to. Otóż gdy A dąży do C, czyli gdy afelium zbliżamy w kierunku Słońca, to w pewnym momencie oba ogniska ze sobą się pokryją. Wtedy mamy taką sytuację, że C przez A równa się 1, bo będziemy mieli promień okręgu 1. Nie będzie dwóch ognisk, tylko jedno ognisko, środek okręgu. A więc gdy elipsa, przepraszam, na płaszczyźnie zbliża się do okręgu, to pamiętajmy, że mimośród wtedy zbliża się do jedności.
A co się stanie, gdy A, czyli wielka półoś, będzie dążyć do nieskończoności, czyli punkt afelium będziemy oddalali w prawo od Słońca aż do nieskończoności. No to popatrz, w mianowniku występuje C przez A będzie dążyć do zera. Będziemy mieli wówczas spłaszczoną elipsę, czyli na hasło mimośród zbliża się do zera, od razu wiemy, że orbita, po której porusza się planeta, jest bardziej spłaszczona. W przypadku planet naszego Układu Słonecznego możesz się przyjrzeć mimośrodom i zauważysz, największy mają Merkury, Neptun, Merkury 0,2, reszta mają poniżej 0,2. Merkury ma najbardziej zbliżoną orbitę do okręgu, a to są odpowiednio spłaszczone elipsy. No to teraz bierzemy się za obliczenie mimośrodu orbity Eris. Zauważmy, że R afelium, czyli ta odległość, minus R peryhelium jest równe 2c. To plus to dotąd. Następnie suma R peryhelium i R afelium jest równa 2a. Wyznaczamy z pierwszego C, z drugiego A i te dwie zależności wstawiamy do wzoru na mimośród. Otrzymujemy taki piętrowy ułamek, dwójki się upraszczają i znajdujemy coś takiego. No, odległości R nie znamy, znamy tylko prędkości w peryhelium i afelium. Przejdziemy do nich za pomocą drugiego prawa Keplera, które jest zasadą zachowania momentu pędu. Moment pędu planety w peryhelium jest taki jak moment pędu w afelium. Masy upraszczamy i wyznaczamy R peryhelium. I to R peryhelium wstawiamy do wzoru na mimośród w te dwa miejsca. Otrzymujemy taką zależność. Zwróć uwagę na to, że licznik i mianownik można podzielić przez R afelium, pozbędziemy się go i mamy stosunki prędkości, które znamy. No to podstawiamy wartości, dokonujemy działań i znajdujemy, iż mimośród jest około 44 setne Orbita Eris jest bardzo zbliżona do okręgu. No i zostało nam jeszcze udzielenie odpowiedzi na drugie pytanie. Jaka jest wielka półoś orbity Eris? Skorzystamy z trzeciego prawa Keplera, dostosowując je odpowiednio do naszych informacji. Pełne informacje mamy o Eris. W równaniu tym, w trzecim prawie Keplera, występują dwie planety, okresy ich i średnie odległości, ale poza Eris znamy parametry Ziemi. Znamy okres dla Ziemi, jeden rok, i znamy średnią odległość Ziemi od Słońca, czyli wielką półoś orbity ziemskiej. Jest ona równa jednej astronomicznej jednostce, czyli 150 milionów kilometrów. Zatem dopasowujemy do naszych warunków, podstawiając to, co przed chwilą powiedziałem. Zwróćmy uwagę na to, że z tej postaci równania wyznaczamy wielką półoś elipsy, po której krąży Eris. Wszystko jest znane. Podstawiamy dane i znajdujemy, że jest to około 67,7 jednostki astronomicznej.